Tutaj mamy rower. Tam, może nie wiem czy widać, znowu mamy śmieci. Przyszły dzieci, wypiły piwo i nabrudziły. No dzisiaj nie będę sprzątał, bo nie mam sprzętu. No to cześć. Jest fajny taki, jak gdyby popołudnie. Robi się już, znaczy jest ciepło, ale robi się za chwilę będzie chłodno. No tak pomyślałem, że jakoś to wykorzystam i coś nagram, bo właściwie <laughs> już mi to chodzi od kilku tygodni, ale po prostu z braku czasu i nawet jak byłem w Kampinosie, to po prostu zapomniałem. Dzisiaj będzie o górach. Może tak spróbuję pospacerować sobie tutaj między puszkami piwa. Nie wiem, jak to będzie widać. Dobra, żeby było zwięźle. Dzisiaj dla Was będę miał kilka rad, ale nie dla takich ludzi profesjonalnych, którzy tam jeżdżą w tym internecie, na tych rowerach, robią wycieczki, nawigują po lasach, lokusami, tylko po prostu dla ludzi, dla takich mirków jak ja, którzy powiedzmy, że siedzą na kanapie lub nie, czy przed komputerem, czy przed jakimś telewizorem, ale w pewnym momencie swojego życia stwierdzają, kurczę, no chciałbym się trochę poruszać. I jest okazja jechać w góry. To teraz wam powiem <laughs> kilka takich rzeczy, może nawet śmiesznych, a może nawet nieśmiesznych. Na co zwrócić uwagę, czego robić lub nie robić, gdy po jakimś czasie postanowimy znowu jechać w góry. Dobra, zaczynamy. Pierwsza rzecz. Kondycja. Oczywiście w ogóle się nie musimy przygotowywać, no bo po co? Przecież 20 lat temu jeździliśmy całkiem sprawnie po górach, po Beskidach, po różnych Pieninach, innych takich tam Słowacjach. A kanapa jest wygodna, więc no bez przesady, no dajcie ludziom żyć. Naprawdę kondycja nie jest tu najważniejsza. Zapewniam was.
Kolejna sprawa to jest taka, ja akurat ten etap zrobiłem, no bo po prostu to już tak mam, że ja lubię to sobie tam przygotowywać sprzęt i przynajmniej nasmarować, ale tak naprawdę wiecie, no przecież rower jeździ wam tutaj po ścieżkach rowerowych, z górki zjeżdża, pod górkę podjeżdża, hamuje nawet. Więc no nie ma się tym też za bardzo co przejmować. No ludzie, no dajcie spokój, nie? Co będziecie tam jakieś serwisy amortyzatorów robić, nie? Za jakieś duże pieniądze. No przestańcie, no przecież tak nie można, nie? Kolejną rzeczą jest taka rzecz, która naprawdę mnie zaskoczyła. Bo wiecie, jak już się jest w tych górach, już się jeździ na tym rowerze, no to trzeba coś zjeść. W sumie to też nie trzeba się tam za bardzo nad tym przejmować, nad tą kwestią, no bo przecież wiecie, no bierzemy do jedzenia to, co lubimy. No ale niestety dam wam jedną radę. Niestety muszę wam dać radę. Kurczę, nie bierzcie rzeczy, których wcześniej nie jedliście. Bo naprawdę, naprawdę, ja tak zrobiłem. <laughs> Znaczy właściwie przez przypadek, nie wiem skąd miałem. Miałem batonik taki zdrowy, z jakichś tam, nie wiem, ze zbóż, jakichś owoców sklejonych. Firmy Ba, chyba Bakaland to jest. <laughs> Słuchajcie, muszę to powiedzieć, bo to brzydkie słowo jest, <laughs> ale ten batonik miał smak tak zwanych żigowin. <laughs> Nie dałem rady. Nie dałem rady, więc tutaj jedyna rada. Jak gdzieś jedziecie, niekoniecznie w góry, zjedźcie to wcześniej, bo może być nieciekawie. Następna rzecz. Nie wiem, czy tu widać. Może tutaj kamera troszeczkę zniekształca, tak jak okna w samolotach. Wiecie, spisek, teoria taka jest, że okna w samolotach zakrzywiają horyzont. Tutaj chyba ta kamera też zakrzywia horyzont. Uwierzcie mi, ziemia jest płaska. Zobaczcie. No tu jest akurat trawa, ale widzicie, to jest wszystko, no można linijkę przyłożyć. No, czyli wiecie, jak jesteście w górach, to się nie ma czym przejmować tam jakimiś poziomicami. No, sama nazwa wskazuje, że są poziome, czyli jest płasko. No, to tam one tam mają jakieś tam różnice między sobą tam, no ale bez przesady, no tam 100 metrów w pionie, no przecież dacie radę.
Kolejną rzeczą taką dosyć ciekawą jest to, że... Ale gryzą. No, jak już jedziemy gdzieś, no to trzeba by było coś tam gdzieś dojechać. Naprawdę polecam Wam opcję zakupu mapy Locus Map Pro na szczycie takiej pierwszej, lepszej z brzegu góry w Tatrach. Szczytu takiego lightowego. Ja nie mówię tam o Tatrach samych, tylko tam pod Tatrami. Naprawdę, możecie to zrobić. Ja tak zrobiłem. Nie żałuję. No tylko trochę później tak dziwnie było. Ale wiecie, no nie ma problemu. Jak nie macie tej mapy, zapomnieliście ją, czy nie macie papierowej, zawsze możecie kupić na szczycie góry. To nic, że tam ciężko się obsługuje, że nie wiadomo o co chodzi, że w słońcu nic nie działa. Okej, poznacie to, jak przyjedziecie do domu. O, widzicie. Tutaj słońce świeci. Też chciałbym poruszyć pewną kwestię. Bo w górach na przykład słońce nie świeci. Słońce świeci tylko nad morzem. No przecież wiadomo, no ludzie jeżdżą po to nad morze, żeby się opalać. No w górach to jest zupełnie inaczej. No w górach są góry. No w górach jest śnieg, chmury, deszcze. Słońce nie świeci. No. Nie ma problemu z tym tak naprawdę. <laughs> Tylko nie wiem, czemu miałem te ręce takie dwukolorowe i czemu mnie tak piekły. No. A jeszcze jedna rzecz. No też przecież jak jeździcie po górach, no to nie będziecie wozić z sobą jakichś ciężkich kremów z Lidla, czy z jakiegoś innego marketu, czy z jakiegoś kosmetycznego, no bo wiecie, no przecież w górach nie ma słońca, nie świeci. O, tutaj świeci, jakie piękne słońce, aż w ten obiektyw wypala. No, ale tutaj, tak jak mówiłem, zobaczcie, no tu jest płasko, no tutaj nie ma gór, no tu jest ziemia jest płaska. Tak jak teoria twierdzi, że ziemia jest płaska i jest dowód, widzicie. Ja bym jeszcze tutaj wrócił do tej rzeczy z nawigowaniem. No bo jak już jeździmy po tych górach, jest fajnie. Męczymy się lub się nie męczymy, bo jesteśmy twardzielami. Ale okazuje się, że chcemy sobie zrobić skrót, bo jest fajne połączenie na mapie. Jest kreska, kreska prosta, równiutka i jest ona krótka. To jest najważniejsze, jest krótka.
Czyli jak jest krótka, no to znaczy, że się szybko przejedzie. No normalne, logiczne. No przecież jak mapa mówi, mapa nie kłamie. No przecież to robili ludzie na komputerach, kartografowie, czy jakieś programy wyspecjalizowane, komputerowe, w Google na przykład, albo w Polsce. No, czyli tam ludzie się znają. Czyli jak zrobią kreskę i ta kreska ma na przykład 200 metrów, a nie 6 kilometrów. No, czyli wiadomo, jak już nie chcemy jechać, jesteśmy zmęczeni 6 kilometrów po poziomicach, to sobie pojedziemy skrótem, na przykład czarnym szlakiem. No bo taki namalowali czarny. Akurat tam będzie czarny, bo przeważnie takie skróty są czarne. Nie tylko w górach. W innych częściach Polski też. Na przykład na Mazurach może być czarny skrót do innego szlaku. No. Szczegół taki, pomimo tego, że ziemia jest płaska, no to tą płaszczyznę można też jakby troszeczkę obrócić. No niestety. Pomimo tego, że skrót ma 200 metrów, to ma też 200 metrów w pionie. I za bardzo nie ma tam drogi. Ale słuchajcie, no bez przesady, no nie dramatyzujemy. No przecież mamy rower, ręce, nogi i tak dalej, nie? O, jakie piękne słońce. I następną taką rzeczą, która mi się tak przypomina, która też nie jest wcale taka istotna, no bez przesady, to są hamulce. No ja akurat te hamulce mam dobre i tam się sprawdziły, no ale słuchajcie, no też nie ma co dramatyzować. No przecież można mieć hamulce na linki, na klocki tam jakieś, wibrejki, nie wiem, no. Coś tam można mieć. No, ale no tak, no też tak to troszeczkę wam po cichu powiem, żeby was tam nie przestraszyć, no nie przesadzajmy, no najwyżej wiecie, no tam wywrócicie się albo coś, nie, ten tego, no też nie ma dramatu, no. No ale moje dobrze hamują. Moje dobrze hamują i dlatego się chwalę. No, czyli wiecie, no też to jest taki temat, że tam no, nie dramatyzowałbym z tymi hamulcami tam w tych górach, no. Przecież na ścieżkach wam hamują, no to w górach pewnie też, nie? Może troszeczkę słabiej, no, może będziecie musieli troszeczkę uważać na ludzi albo na siebie, albo po prostu nie zahamujecie, no też się zdarza, no i tyle, no. Tam, wiecie, jakiś dramat, no. Zaraz tam ręka złamana, no bez przesady, no ludzie mają gorsze rzeczy, no, niż ręka złamana czy noga.
No może być tak, no słuchajcie, no nawet z dobrymi hamulcami możecie sobie złamać rękę albo nogę. Na drodze na przykład, na chodniku. Też można. Na przykład też już wracając, bo tam coś wspomniałem o jedzeniu, no to wiecie, też no picie, no pić się chce zawsze, nie? Można się napić piwa, czegokolwiek, no ale bez przesady, no w górach tak się nie chce pić, no bo w górach jest świeże powietrze, pije się to tak, jak wspomniałem, no tak samo jak się je, to się je nad morzem, na plaży, a nie w górach. No w górach się nie pije, w górach się jeździ, podziwia widoki. No, jak tam zapomniecie te pół litra czy litr wody, no to już bez przesady, to nie jest pustynia, to jest Polska, no. Najwyżej tam zasłabniecie troszeczkę, albo siądziecie sobie, albo się rozpłaczecie, no nie wiem, no, ale też nie ma co dramatyzować, no. Słuchajcie, ludzie, ja tam nie wiem, jak w Afryce żyją i jak nie mają wody, no to w górach ta woda aż nie jest taka potrzebna, nie? No to dobra, no jest trochę ciepło, gorąco w lato, no ale no to schowacie się tam pod drzewo na chwilę i zjecie tego niedobrego batonika. On zawsze tam coś wody ma. <laughs> No, też nie ma co dramatyzować. Słuchajcie. No dobra. To taki kilka rzeczy, które mi się przypomniało. Może mi się coś jeszcze przypomni ciekawego. Może jeszcze ogólnie to warto by było, jak już się jedzie w te góry, to przynajmniej, no może warto by się było wiedzieć, gdzie się chce jechać, nie? I na przykład, która jest godzina. A, no ale też nie przesadzajmy, no przecież nawet jak wyjedziecie w południe i będziecie w nocy, no to macie latarkę, nie? Czy tam lampkę, czy powerbanka. Albo nie macie lampki, albo nie macie powerbanka, albo nie macie latarki, no słuchajcie, no to też się nic nie stanie, no przecież tam nie wiem, co tam jest, gopr, topr. Ktoś was zawsze znajdzie, nie? Żona, dziewczyna, kolega, nie wiem, jakiś piekarz może. Też nie ma problemu, nie ma co dramatyzować, no. To nie jest Syberia, nie zamarzniecie. Wilków, nie wiem, czy wilki są. Chyba nie ma też. Niedźwiedzie chyba są, no ale niedźwiedzie tam słyszałem, że boją się rowerzystów, nie? Że to też nie ma problemu, bo tak gdzieś czytałem, że Rower to im przypomina jakiegoś tam potwora, nie? Że to dla niedźwiedzia wygląda jak taki Terminator, nie? Wiecie, tak jak my się boimy takich robotów strasznych, to one się boją rowerów, nie? Czyli nie ma problemu, no. To fakt, no ta latarka to tam by się przydała, nie? A, no bo światła się boją, no czyli jakbyście mieli latarkę i rower, to jesteście już tak podwójnie zabezpieczeni, nie? No ale rower macie, to roweru wam nie jest. No i jaka jest teraz konkluzja, podsumowanie? No bo słuchajcie, o, coś mi brzęczy. No mógłbym powiedzieć, że nie jedźcie, ale wam tego nie powiem, no bo nawet jak zjecie tego niedobrego batonika, nawet jak przypierdzielicie w te drzewo tym rowerem, nawet jak ten niedźwiedź ucieknie przed wami i będziecie tak troszeczkę czuli się, jakbyście mieli zawał serca, ja myślę, że to jest chyba lepsze niż siedzenie przed Netflixem, czy jakimś tam Amazonem, czy jakiś Allegro, bo wiecie, no to zawsze jest jakaś przygoda, nie? Nawet ta złamana ręka, no już bez przesady, no to co, no to będziecie mieli wolne w pracy i tak dalej, nie? No nie ma co dramatyzować, no to jest, przygoda musi być, a takie, wiecie, no podejście racjonalne też nie jest za dobre, no bo co, jak będziecie tacy przygotowani, będziecie wszystko mieli zaplanowane, nie wiem, będziecie mieli pełno nawigacji, no to co to jest za przyjemność, nie? Jak będziecie znali te góry, wszystko, będziecie kondycyjnie przygotowani, że tak wydolnościowo, rower będzie sprawny, będziecie mieli na przykład hamulce takie czterotłoczkowe, albo tam X-teki jakieś teges, nie? Albo sramy ze srama. No to słuchajcie, no to wtedy to już jest tak, no to już nie ma takiego fanu, no bo co, no co powiecie dzieciom, że byłem na wycieczce zaplanowanej i mi się udało, no. A tak, gonił was niedźwiedź, ziemia się wypłaszczyła, słońce tam troszeczkę może tam ogrzało was ultrafioletem, czy tam innymi promieniami, no. Trochę głowa wam się przegrzeje, to tak też cieplejsze, to na zatoki dobre jest, nie, bo wygrzała się dobrze głowa, no tam to nic, że będziecie mieli gorączkę na drugi dzień, czy tam przez 3 dni, no to już minie wam, nie, apap sobie weźmiecie. No teraz ludzie mają gorsze rzeczy, w maskach chodzą, nie? I ten. No czyli ogólnie ja polecam, szczególnie dla ludzi, którzy 20 lat temu śmigali po Beskidach.
Czy po innych pieninach. Polecam. A nawet polecam ludziom, którzy nigdy w życiu nie byli na rowerze w górach. To w ogóle już jest naprawdę fajnie będzie, powinno być, bo to jeszcze większa przygoda jest. Jeszcze większa. Polecam. Polecam, pozdrawiam. Siemka, jedziemy w góry.